Siema YouTube, z tej strony Adeks U K. W dzisiejszym filmie chciałbym Wam opowiedzieć o sprzedaży nieruchomości w Wielkiej Brytanii, a konkretnie na przykładzie sprzedaży, mojej sprzedaży, naszej nieruchomości, którą mamy w południowym Londynie. Od czego my zaczęliśmy cały ten proces, to było przede wszystkim przygotowanie tej nieruchomości. W sumie była ona po remoncie zrobionym przez nas dwa lata wcześniej, jednak postanowiliśmy ją troszeczkę odświeżyć, przygotować do tego, aby była bardziej atrakcyjna, aby ładnie wyglądała na zdjęciach. No i też tak było. Pierwsza rzecz, którą zrobiliśmy, to staraliśmy się ją sprzedać sami, czyli wystawiliśmy ją na znanych portalach do sprzedaży nieruchomości. To oczywiście tam, gdzie to było możliwe, bo na takie stricte portale, które się zajmują tylko tym, nie ma takiej możliwości, żeby wystawić samemu tą nieruchomość i trzeba ją po prostu zrobić to przez agenta. Są dwie takie główne strony do wystawienia tych nieruchomości, są to Rightmove i Zoopla. No ale tak jak mówiłem, musi być to zrobione przez agenta, więc my używaliśmy tylko z tych serwisów, na których to było możliwe, czyli jak Marketplace czy Gumtree. No i powiem Wam, że nie przynosiło to rezultatów. Co prawda mieliśmy parę viewingów, ale nie było to jakieś zawrotne, często, zawrotna częstotliwość tego, aby ludzie przychodzili i oglądali tę nieruchomość. Dzwoniło też dużo agentów. No i też skorzystaliśmy z takiego agenta z Gumtree, który nas znalazł, bodajże chyba nawet z dwóch. No ale muszę przyznać, że to byli raczej jacyś amatorzy, którzy się dopiero uczyli i nie mieli tej bazy klientów. A, a także jak używali portalu, to używali też na przykład Zoopli, nie używali Rightmove, gdzie Rightmove to jest numer jeden w U K, jeżeli chodzi o sprzedaż nieruchomości. Więc zaczęliśmy szukać agencji lokalnej, która działa na tym naszym danym terenie, a, a do tego ma też y, taki zakres, powiedzmy to, na cały Londyn. Jednak y, to było moje przypuszczenie, że ktoś, kto będzie szukał nieruchomości, będzie szukał ją stricte tutaj i będzie to skierowane do first time buyer, ponieważ y, postanowiliśmy, że zostawiamy większość rzeczy w domu, co jest bardzo wygodne, tak? Bo później przyszły klient, przyszły kupiec nie musi inwestować w rzeczy, tak? Tym bardziej, że ta nieruchomość była, jest po remoncie, wygląda bardzo dobrze, więc to było kierowane do właśnie takich potencjalnych klientów. Później postanowiliśmy właśnie znaleźć jakieś agencje, które działają na tym terenie i są dobrymi agencjami, które mają dużo sprzedaż. Co prawda jedna z największych agencji bardzo się często do mnie dobijała po tej ewaluacji, jaka jest cena tej nieruchomości, jednak mieli bardzo, ale to bardzo duży procent od sprzedaży.
I też nie wiem, czy byłaby o tyle lepsza od tych innych agencji, które wybrałem. Więc były jeszcze trzy dodatkowe agencje. No i, a plus, przepraszam, jeszcze raz skorzystaliśmy z agencji online, ale tam w ogóle nie było y, żadnego odzewu. Na koniec, dzień przed wygaśnięciem tych trzy miesięcy, gdzie mieliśmy taką umowę, że nie możemy dać innym agencjom tego mieszkania, było omówione jakiś viewing, ale to myślę, że to był fikcyjny viewing zrobiony przez agentkę, bo nawet później nikt nie przyszedł i wydawało mi się, że to był fake zrobiony z jej strony, aby ona pokazała swoim przełożonym, że coś się dzieje, bo nie wierzę, że przez trzy miesiące nikt nie przychodził, raptem się odezwała jakaś osoba, która notabene i tak nie przyszła. Postanowiliśmy wziąć agencję z taką stricte, które mają swoje biura z, po prostu z ulicy, tak? No i przyszli zrobić mi wycenę. Były to trzy agencje, rozbieżność była duża, to było około trzydziestu tysięcy funtów na mieszkaniu, pomiędzy najtańszą wyceną a najdroższą. No i my postanowiliśmy wystawić to za, w połowie tej wyceny, czyli wzięliśmy średnią wycenę. Więc jedno z tych agencji odwiedził mnie cały ten główny menadżer. No i uważam, że facet ma bardzo duże skille, jeżeli chodzi o sprzedaż. No i praktycznie to on mnie kupił, że ja wybrałem jego nieruchomo-, jego agencję do sprzedaży mojej nieruchomości. Ale co było jeszcze w tym wszystkim najlepsze, że strasznie mnie atakował, żeby dobra, już wystaw, przynieś, podpisz papiery. Czyli wydaje mi się, że on już miał potencjalnego klienta na tą nieruchomość. Bo później to się wydarzyło naprawdę bardzo wszystko szybko, bo pamiętam, że w następnym tygodniu, po tym jak już przyszła ekipa do robienia zdjęć, mieliśmy pierwszy viewing. To chyba było we wtorek, drugi mieliśmy w piątek. Po pierwszym viewingu nie mieliśmy żadnej oferty, ale po drugiej już była oferta. No i tu się zaczęły już właśnie negocjacje. Dostaliśmy ofertę też dużo, dużo niższą. Jednak no, nie przyjęliśmy jej i poinformowałem tego agenta, że okej, możemy ją sprzedać, tę nieruchomość jak najbardziej, ale ta cena musi być trochę wyższa, bo też żeby miał to na uwadze, że my zostawiamy tu bardzo, ale to bardzo dużo rzeczy. Zabieramy tylko prywatne rzeczy, a tak naprawdę ten first time buyer będzie miał wszystko, tak? Wprowadza się do takiego mieszkania gotowego, no i przede wszystkim po remoncie, bo tutaj jest dużo mieszkań do sprzedaży, które wyglądają jak skanseny, więc to naprawdę była atrakcyjna nieruchomość. No i ten agent o tym dobrze wiedział. Znalazł tego klienta, my przyjęliśmy ofertę. To było bodajże w lipcu, dzisiaj jest szósty listopad i jeszcze to trwa, jeszcze to trwa, więc tu sprzedaż nieruchomości nie wygląda tak szybko, jakby się wydawało, że idziesz, dobijasz deal, robisz przelew, idziesz do notariusza i sprzedane. Więc w dalszej części filmu chciałbym to opowiedzieć. Tutaj to wygląda tak, że po tym jak zaakceptowaliśmy ofertę, Musimy znaleźć solicitorsów, którzy zajmują się całym procesem sprzedaży, szukaniem searchów, czyli czy wszystko jest w porządku z tą nieruchomością. Właściwie to dla kupującego oni to robią, nam tylko też uczestniczą przy procesie sprzedaży. No i koszt tego jest około tysiąc czterysta funtów za taką przyjemność. Kolejnym z takim dużym kosztem to jest na pewno opłata agencji nieruchomości, bo to jest procentowo chyba półtora procent, jednak przy tej kwocie to wychodzi około czterech tysięcy funtów z V A T-em. Więc już solicytorsi i to, to są dodatkowe koszta pięć i pół tysiąca. No i plus, że to nie jest nasza pierwsza nieruchomość. Przy zakupie drugiej nieruchomości będziemy płacić też podatek stamp duty, który też będzie wynosił około chyba pięć i pół tysiąca, ale to już powiem przy następnym filmie, kiedy będę mówił o kupnie naszego domu, bo jesteśmy w tak zwanym chainie, to też wyjaśnię później, na czym to polega. No a póki co skupię się na tej części dalej stricte sprzedaży tej naszej nieruchomości, a więc już jak mieliśmy tego klienta, on zaakceptował to wszystko, więc pozostało czekanie na działanie przez solicitorsów. No i tutaj zaczynają się schody. Nie działa to tak sprawnie, bo to jest komunikacja mailowa. Ogólnie nie, nie za bardzo jestem zadowolony z tych, których wybrałem, chociaż to jest druga moja nieruchomość kupowana przez tą agencję. Jednak tam się zmieniły wszystkie te dziewczyny, no i jest komunikacja jest jaka jest. Już nie chcę się pod tym względem denerwować, mam nadzieję, że to zaraz się zakończy, bo wczoraj też dostałem maila, że już tylko solicytorsi buyersów mają coś do sprawdzenia, jakieś małe kosmetyczne rzeczy, no i już będzie właśnie kontrakt. Więc to trochę jednak trwa, a sama ta jeszcze póki nie dojdzie do wymiany kontraktów, to tak naprawdę ta nieruchomość jeszcze nie jest niesprzedana, więc wszystko może się wydarzyć. A trwa już to cztery miesiące i teraz w ostatniej chwili może wszystko się rozjechać, ale trzymam kciuki, że tak się nie stanie, bo już mamy tak naprawdę też drugą nieruchomość, którą wybraliśmy sobie na nasz przyszły dom. Jeżeli teraz by to się stało, no to powiem Wam, że no, jesteśmy w lesie. Co do naszej agencji i pani, która się opiekuje tą sprzedażą, którą chcę sfinalizować, to z niej akurat jestem bardzo zadowolony, bardzo jest pomocna i to wręcz ona naciska i puszuje trochę tych solicitorsów, aby przyspieszyli ten proces. No ale tak jak mówiłem, to już trwa cztery miesiące, więc moim zdaniem to jest dosyć długi okres, tak? Bo zawsze czegoś brakuje, zawsze o coś pytają, zawsze coś trzeba dosłać. No i też y, moim zdaniem oni to nie robią z dnia na dzień, więc tam się z tym nie za bardzo nie stresują, bo myślę, że to mogłoby pójść sprawniej i lepiej, tak? Więc trzeba mieć to na uwadze, że rozbieżność czasu może być od miesiąca do nawet pół roku. No i z, tą, z tymi solicitorsami miałem to samo, przy kupnie tego też to trwało około trzech czterech miesięcy, więc byłem na to przygotowany, no ale mam nadzieję, że już niedługo zmienimy nasze lokum i przed świętami będziemy mieszkać w nowym domu. Więc ten filmik to nie jest żadna porada, tylko przedstawiam swoją historię, jak wygląda sprzedaż u mnie. Jeżeli macie jakieś pytania lub jesteście w trakcie sprzedaży lub kupna domu, piszcie w komentarzu lub na maila. Na pewno jak będę mógł coś podpowiedzieć, to podpowiem. Dziękuję serdecznie i pozdrawiam. Adeks U K. Trzymajcie się.
Wychodząc jeszcze dzisiaj z domu, zauważyłem jedną rzecz, więc opowiem Wam taką anegdotkę na koniec. Patrzcie na tablicę sprzedażową. Tak długo trwa sprzedaż domu, że aż prawie się przewróciła. Jednak też dlaczego wybrałem tę agencję? Bo ten dom, tam daleko po prawej była tablica, jest sprzedawany dosyć długo. Tamten też jest sprzedany przez tą samą agencję, którą wybrałem ja. Jest na tej samej ulicy, po drugiej stronie. Więc świadczy to o tym, że jednak oni dobrze się zajmują tym i dobrze robią swoją robotę. Ale co do tego, jak już wcześniej wspomniałem, trwa to tyle, to nie jest ich wina, tylko tego całego systemu, że ta sprzedaż trwa tak długo, że zobaczcie, a znak się przewrócił. Pozdrawiam jeszcze raz i dziękuję za oglądanie i dotrwanie do końca tego filmu. Pozdrawiam jeszcze raz. Adeks U K.